A dzisiaj, kochani, kryminał prosto z kraju kwitnącej wiśni. Zaintrygowani? Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny czerwcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przed Wami wielkobukowy patronat prosto z Japonii od jednego z najpopularniejszych japońskich pisarzy kryminalnych, czyli Kieszonkowiec Fuminori Nakamury, który recenzuje dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Kwiaty Orientu. No i nie jest to wcale taki oczywisty przykład swojego gatunku, ale nie ma się co dziwić, Japonia rządzi się swoimi prawami, także w literaturze. Nishimura to zręczny kieszonkowiec, który w szytym na miarę garniturze przemyka ulicami Tokio. Kradnie portfele w bogatych dzielnicach równie bogatym obywatelom i tak żyje z dnia na dzień bez większych zobowiązań. Nie ma rodziny, nie ma przyjaciół, ludzie to dla niego przelotne twarze, dowody osobiste i nazwiska bez żadnego konkretnego znaczenia. Pewnego dnia jednak mroczna przeszłość upomina się o niego i teraz pojawia się w jego życiu ktoś, kto od tej pory będzie rozdawał karty. Plan jest prosty. Nishimura wraz z innymi wynajętymi złodziejami ma okraść dom bogatego inwestora. Napad przebiega bez większych komplikacji, ale rankiem okazuje się, że inwestor nie żyje, a zginął rzekomo podczas tamtego feralnego rabunku. Podobnie jak Dziecko Ziemi, czyli pierwsza książka wydana w Polsce właśnie Fuminori Nakamury, taki Kieszonkowiec to jest bolesna, a jednak prosta, bardzo minimalistyczna japońska proza. Tak dosedna japońska, jak tylko japońskie potrafią być właśnie ich opowieści. Tym razem jednak czytelnik musi zmierzyć się z poczuciem przygnębiającej klęski, z nadchodzącym końcem, który jest jedyną stałą w tej całej opowieści, jedynym pewnikiem. W Kieszonkowcu w ogóle możemy zapomnieć o tej Japonii rodem z amerykańskich filmów, czyli krainy nieco dziwacznej, zawsze bogatej, przepięknej, nowoczesnej, takiej, która poraża swoim dalekowschodnim pięknem. Dlatego, że Japonia u Nakamury, słuchajcie, przypomina takie brudne filmy noir. Ubłocone chodniki, brud, smród i pijani, zdesperowani ludzie, którzy gotowi są na wszystko, byle przetrwać. Jego bohaterowie, słuchajcie, wszyscy staczają się na dno. Każdy głębiej, jeden od drugiego i jednocześnie każdy z nich próbuje z tego staczania się robić sztukę. Próbuje udowodnić sobie i innym, że można upaść bardziej, głębiej, intensywniej. Żyją w świecie bezlitosnej przemocy, w świecie rozświetlonym neonami ulic Tokio, które tak samo jak każda inna metropolia, w którym, tak jak w każdej innej metropolii na świecie, życie to prawdziwe życie, to są te podrzędne bary, to są śmierdzące zaułki, to są jakieś takie lepkie, przypadkowe spotkania. Powiem Wam, że styl Nakamury, być może przez to, że jest trochę obcy, trochę inny, odmienny, bardzo przyciąga, a cała opowieść zaskakuje. Przed czytelnikiem historia pewnego napadu, przeszłości, która powraca, no i pewnego kieszonkowca, który zrobi wszystko, by przetrwać i chce przeżyć.
Polecam Wam z całego serducha, tym bardziej jeśli Wam się już przejadły takie schematyczne, zachodnie właśnie kryminały i kryminalne opowieści. Kieszonkowiec to jest zdecydowanie coś innego, coś co czuję, że Wam się spodoba. A że mówimy dzisiaj, kochani, o japońskiej literaturze, to przygotowałam dla Was trzy inne, jedne z moich najulubieńszych japońskich powieści właśnie. Dziecko z ziemi, również Fuminori Nakamury, to jest ta pierwsza książka, która pojawiła się właśnie w Polsce tego autora i to jest, słuchajcie, historia jednej przemocy. To jest historia tego, jak przemoc doświadczona w dzieciństwie siedzi w nas przez całe życie. To jest opowieść o powrotach do źródła, o tęsknocie i o wszechmogącym bólu. Ring Koji Suzukiego, kochani, tutaj straszy absolutnie wszystko. Pewnie kojarzycie ten tytuł z ekranizacji, zarówno tej japońskiej, jak i amerykańskiej. Obie były doskonałe. No i książka, powiem Wam, jest jeszcze ciekawsza i ma takie drugie, głębsze dno. To jest taki horror, który jest wręcz niebezpieczny, dlatego że przenika do naszej wyobraźni. I wreszcie Norwegian Wood Haruki Murakamiego. Jest to jedna z najbardziej znanych, najbardziej kultowych powieści tego jednego z najsłynniejszych pisarzy japońskich. Jest to historia nastoletniej miłości naznaczona śmiercią. Kochani, a ja teraz razem z wydawnictwem Kwiaty Orientu zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was dwa egzemplarze kieszonkowca do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: z czym, kochani, kojarzy Wam się japońska literatura? To jest bardziej skomplikowane pytanie niż z czym Wam się kojarzy Japonia. Jestem ogromnie ciekawa, jakie będą Wasze odpowiedzi. Możecie podawać tytuły książek, możecie podawać autorów, możecie podawać również swoje ulubione mangi. Jestem ogromnie ciekawa, dajcie też znać dlaczego. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do piętnastego lipca, a i na dniach wybiorę dwoje zwycięzców. Uwielbiam, kochani, kryminały, uwielbiam thrillery, ale fakt faktem, że te nasze zachodnie opierają się na pewnych schematach i czasami mogą się przejeść. Jeżeli macie ochotę na coś świeżego, coś innego, sięgajcie po kieszonkowca, czuję, że Was zaskoczy, no i Wam się spodoba. A jeżeli chcecie sobie jeszcze trochę poczytać, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na targi książki online, póki trwają, kochani, do dwudziestego pierwszego czerwca. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Jeśli Wam się spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!